Siemka, tu Zik sześć tysięcy, witam w pierwszym odcinku Minecraft Hardcore. W tej serii się sprawdzę, <laughs> czy umiem grać na hardkorze. Oki. Oczywiście typ świata. Nie typ, tylko tryb gry. Nie typ świata, tylko tryb gry hardcore. Miałem wyłączony mikro. Okej, jestem z powrotem. Ziarnko gotowe. To tworzymy sobie świat. Wcześniej sobie takie wylosowałem, tylko przy wcześniejszej próbie nagrywania mikrofon był wyłączony. Oki, jestem z powrotem. Oczywiście znowu ktoś mi zmienił klawisze sterowania, bo mu było wygodniej na strzałkach. Ech. Dobra. To co na początek? Znowu. I dlaczego ten skin nie chce się naprawić? Oczywiście osiągnięcia teraz się zdobywa osobno na każdym świecie.
Kolejne osiągnięcie. Co? Mam używanie ekwipunku, a nie mam do ataku? Dlaczego nie mam zbierania drewna? A no tak. Bo nie wszedłem do ekwipunku. Zanim. Ach, głupia trawa. Trzeba nazbierać zapasy żywności. No nie znoszę tego, jak to ucieka. Hmm. Nazbieram więcej drewna. Bo ja, bo ja chcę jednak wiedzieć, co się dzieje, kiedy się zdobędzie te wszystkie osiągnięcia. Czy ich liczba uległa zmniejszeniu, czy tylko mi się wydaje? I dopiero z osiągnąłem zbieranie drewna. Musiałbym zrobić drugi crafting, żeby było rzemieślnictwo. Co tam? <laughs> Będzie drugi.
Ach, właśnie za to nie znoszę tej gry. Znaczy ja lubię tę grę. Ach, co mi strzeliło do głowy? Ach. Węgiel. Trzeba będzie go wykopać. Myślałem, że trzeba będzie zrobić węgiel drzewny. Ale skoro jest ten, po co marnować drewno? Ach. Hardcore. Jak mi brakuje tej mapki. Ja nie, nie, nie jestem świadom niczego, a tu creeper za mną wybucha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Oki. To teraz się skraftuje piecyk. I od razu jest życie na gorąco. Ech. Mm.
Łuki. Myślę, że tutaj jestem bezpieczny. O, o. Boję się takiego węgla, bo on może oznaczać, że niedaleko jest jaskinia. Jeszcze troszkę się wkopię. Mam drewno. Czy, czy, tak więc zrobię skrzynię. Aha. Jest i skrzyneczka. To teraz trochę mięska. Pieczemy na początek kurczaka. Ładnie. Dobrze. Bardzo ryzykuję, bo mogę zaraz mieć wejście do jaskini. A może i nie. A może i tak. I znowuż głupi początek. Czy ja każdą serię muszę głupio zaczynać? Może tylko pizzeria Papy nie wyszła głupio na początku. Ponieważ nagrywałem bez mikrofonu. I nagrywam dalej.
To się zatka. U. To znowu się zabierze. I już troszkę expa jest. Najważniejsze to przetrwać pierwszą noc. No to ja się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnego odcinka Hardcora. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak poprze- z poprzednimi moimi próbami grania na hardkorze. Czyli za trud-, za bardzo boję się wyjść. Czyli nie wychodzę, bo boję się, że jakiś mob mnie zaatakuje i kasuje świat. Postaram się, żeby tak nie było. W każdym razie się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się, cześć.